Dzień dobry, kochani, zobaczcie, co ja tutaj mam. Witam na kanale Ergalicious. Zaraz zobaczycie, co tutaj mam. Ale najpierw chciałam powiedzieć do Was hello, jak się macie? Czy oglądaliście ostatni vlog, który się nazywał Zapraszam na herbatę? A dzisiaj Was znowu zapraszam na herbatę. Oszalała! Patrzcie, jakie dzisiaj piękne słońce. Ja kocham słońce. A teraz ciekawostka. Dzisiaj będą trzy ciekawostki. Chcecie wiedzieć tą pierwszą? Mleczusio, czyli będzie bawarka. Bawarka. Skąd się wzięła bawarka? Mógłby ktoś pomyśleć, że z Bawarii. Ja się w sumie nigdy nie zastanawiałam, ale mówię bawarka. W Anglii piją kawę, w Anglii piją herbatę z mlekiem. No to z Anglii, no nazywa się tak się nazywa. A okazuje się, że bawarka pochodzi z Francji. Tak. Oto moja herbatka w takim pięknym, cudownym dzbanku, który kiedyś był w kici dla gości. Teraz mamy inne dzbanki. Stwierdziłam, że herbata najlepiej smakuje w szklanym, w filiżance szklanej. Kiedyś się w szklankach podawało, więc mam taką filiżankę. I mleczusio, a w moim przypadku to jest śmietanka, czyli będzie bawarka. I teraz tak, w środku jest masełko, ale to nie koniec, ponieważ do masełka i do herbatki idzie jeszcze miodowe lowe. Miodowe lowe, czyli miód. I czekamy, jak się miód rozpuści. Idziemy pić.
Kochani, rozbieram choinkę, tak? I Finunia mi towarzyszy. Już mi się udało wszystkie bombki znaleźć. Zobaczcie, jakie one są fajne, te pudełeczka. Piękne, zamykane pudełeczka i można sobie przechowywać potem w tym. A, już widzicie, są popakowane. Choinka wygląda tak. No i najciekawsze, że brakuje mi 3 bombek. <laughs> Brakuje mi 3 bombek, które no były tu. Tak mi się wydaje, że były te pudła wszystkie pełne. Ła, ła. No ale choinka rozebrana, a teraz troszeczkę pracy, właściwie to dużo pracy w pracowni. Podkładki trzeba podkleić takimi kocykami, jak ja to mówię, do samochodów, które będą w nowej kolekcji, w mojej szafie, przy drzwiach kafekicia. Wybrałam taką matkę brązową. Muszę to ładnie wymierzyć, wyciąć i przykleić. A tak prezentują się moje futrzaki, zwierzaki na tle śnieżku, na feriach są na pewno i już mają podklejone niebieskie kocyki. Na pewno im jest ciepło i będą na Was czekały również w tej samej szafie w kafekicia. No jak widzicie, tutaj jeszcze muszę obciąć. Kochani, jestem teraz w mieście. Musiałam jeszcze dokupić cukiernicę. I chciałam Wam coś pokazać, bo często jak jadę sobie gdzieś, gdzie będę niedługo, to biorę ze sobą psa. I pies ma miejsce tu i wie, że to jest jego miejsce, prawda? I jak ja wychodzę, to ona tu zostaje i bardzo grzecznie czeka, tak? I nawet wie, że nie wolno tu wchodzić na siedzenia. A to na przykład obok mamy samochód, gdzie pies już tak sobie ładnie nie czeka, tylko wygląda na swoją pańcię. Kochani, ja już jestem z powrotem w domu. Nasmarowałam się specjalnym takim, pokażę Wam, płynikiem, krople żołądkowe, to jest podobno fajne na włosy. Więc wyglądam jak zmokła kura. <laughs> Zaraz idę myć głowę. Ale byłam w mieście i sobie przy okazji obejrzałam różne ciuszki i kupiłam dwie zajebiste sukienki. Pokazać Wam? Napiszcie, pokazać Wam.
Ale zanim Wam pokażę te sukienki, to jeszcze należy Wam się ciekawostka numer 2. A, no i przepraszam, że jest tak ciemno, ale jest widno, tylko że jest tak widno, że jest ciemno. No zobaczcie to. Ciemnica, chmury. Trudno się nagrywa w takich warunkach. Ciekawostka numer 2 dotyczy tej samej bawarki, ponieważ wiadomość byłaby niekompletna, tak? Wiecie, że jest bawarka i co dalej? I co dalej z tą bawarką? <laughs> No i co się w ogóle stało dalej z tą bawarką we Francji? Otóż we Francji ta bawarka ogólnie nazywa się bavoise. Bavoise. Tak. I ta bawarka we Francji dalej występuje, ale kochani, to nie jest wcale to, o czym myślicie. To nie jest wcale herbata z mlekiem. Ani ze śmietaną, ani z sokiem z liści paproci. A co to jest? A to jest deser. Tak. Teraz to jest deser. <laughs> I u nas też ten deser występuje jako deser bawarski. I tu w tym momencie wypadałoby wspomnieć jednak, skąd ta nazwa bawarka. Ponieważ chociaż pochodzi z Francji, to historia wygląda, troszeczkę jest połączona z Bawarią. Otóż pierwsza kawiarnia, która powstała w Paryżu, chodzili do niej oczywiście bogaci władcy, szlachta, arystokracja. I chodził do niej też książę bawarski. I on zawsze brał herbatę z mlekiem. I właściciel sobie pomyślał, aha, to na cześć tego księcia nazwę ten napój Bavois. No i oto cała historia. Because your kiss, your kiss is on my list. Because your kiss, your kiss, I can't resist. Because your kiss is on my list. I co? Fajna, nie? Do tego kupiłam sobie jeszcze spodnie. Nie wiem, czy widać mnie całej okazałości. If I was a rich man. Nie, nie miałam za dużo czerwonych sukienek. W związku z tym kupiłam sobie dwie czerwone teraz. Uuu, i ta jest też przecudna. Przecudna, nie wiem, widać w końcu te spodnie? Także dwie czerwone sukienki. Jedna jest z Pepco, ta, a ta poprzednia była z Kik.
I chyba jedna i druga 40 zł, także kupujcie. Ponieważ kilka dni temu byłam w Action, które z jakiejś przyczyny nieznanej nazywam Deals, <laughs> to włączę tutaj te klipy z Action, bo w sumie nie mam już gdzie ich dać. Nie będę robić osobnego vloga, także zapraszam Was teraz na zakupy do Action! Dzień dobry z Deals. Kochani, jestem w Deals. Pokażę Wam, pierwszy raz jestem tutaj na osiedlu wybudowanym. Pokażę Wam, jakie są nowości i co mi się spodobało. Tutaj na przykład są takie świetne świeczniki do mojego lokalu nowego. Zobaczcie, jakie fajne. 25 zł. Tutaj są lampki. To jest fajne. Zobaczcie. Świetna lampa, chyba 32 zł. Lampki takie ozdobne. Zegar. To jest fajny zegar, zobaczcie. Tutaj są tace. Ja robię tace do koparzek, wiecie. Zobaczmy to. Fajna taka duża, rustykalna i na tym jakieś złote elementy. Tu jest czarny. Ale duża, fajna taca. Ja mam też czarną. A te zobaczcie, te fajne. Tu są pojemniki. Wiecie, że ja uprawiam warzywa w pojemnikach. Ten jest super. 32 litry. Jest za 23 zł. Tu na dole jest coś pięknego. Jak ktoś lubi złote rzeczy. Taka mała tacka, zobaczcie. Nie wiem do czego to. Mini taca lustrzana. 7,95. Jest też srebrna taka. Tu kolejna super taca, ale fajna. To jest tak nie widać, ale to jest taki delikatny złoty. Ciężka, fajna. 27, taca 34 cm. Fajna, tutaj ma takie podkładki. Są takie tace do kici, do szafy, moje nowe bransoletki. Zielona, taka beżowa i jest biała. Czekajcie, zaraz wam pokażę.
Taka w sumie kremowa. To jest za 7 zł. Taca 13,95, ale powiem wam, że jest ciężka. Tu są też fajne zwierzaczki ozdobne na półeczki. Okej, kochani, dużo ładnych rzeczy, ale już się zmęczyłam <clears throat> i jestem głodna. Biorę takie kokosowe krążki i wychodzę. Ostatni rzut oka i widzimy się w domu. A na kolację, kochani, pizza. <clears throat> Własnoręcznie robiona przez mojego syna z papryczką, jakąś szyneczką, pomidorkiem i serem mozzarella. Super wygląda. Dzień dobry wieczornie, kochani. Zajrzyjmy do mojego notesu. Właśnie jestem po kolacji. Zaraz wam powiem moją polecajkę muzyczną i zapiszę wam pod spodem. Zajrzyjmy do mojego notesu z zeszłego roku. I tak jak widzicie, mam taki zwykły, zwykły zeszyt, bo szkoda mi takich jakichś ekskluzywnych marnować. I tu mam napisane, co wziąć do mojego domku, tego drewnianego, który widzieliście. Tutaj na przykład mam rozrysowaną, widać tu? Mam rozrysowaną całą kanapę z różnymi, wiecie, tu na przykład, żeby się otwierało, żeby kot mógł wejść do środka. No właśnie, gdzie jest przyklejone, jakie przymocowane do ściany. Tu będzie taka półka. Tutaj mam wymiary. O. I to wszystko chciałam zrobić sama. Natomiast teraz stwierdziłam, że jednak fotele, które tam aktualnie postawiłam, lepiej się sprawdzą. Tutaj mam projekt przedpokoju, dwie szafy, żyrandol, najważniejsza rzecz przedpokoju, nie? <laughs> Przedpokoju. No ale nieważne, chciałam żyrandol i tu jest taka szafka na różności. I to jest jak się wchodzi, to szafka po prawo z okienkiem, to jeszcze nie widzieliście. I tu będzie taka szafeczka na buty, na jakieś koce. Można torebkę postawić, bo drzwi są tu, jak się wchodzi. I tutaj jest szafka <clears throat> z półkami na różne rzeczy, na ozdoby choinkowe, jakieś pudła i jakieś wiertarki, rzeczy potrzebne. Natomiast ta ostatnia szafa będzie z wieszakami i tu na płaszcze różne rzeczy. I to wszystko będę sama robić. A na drugiej ścianie chciałam zrobić rozkładane łóżko dla gości. Wiecie, takie co jest tak na ścianie, a potem się rozkłada i można spać, no bo tu nie ma miejsca. A po co marnować przedpokój, jak może być też pokojem? I to jest, słuchajcie, pomysł z czerwca.
Tutaj jest pomysł na ten pokój, w którym aktualnie jestem. Są takie skosy, żeby dać okrągły stół, 4 krzesła i 2 fotele dla futrzaków. Ten pomysł też już się zmienił. To potem wam pokażę nowy. Natomiast tutaj tak nie mam, ale staram się przy każdym pomyśle pisać datę. Ogród. Pisać datę, ponieważ tu jest inny dom. Potem to mnie ciekawi, kiedy ja to napisałam i jak to długo realizuję na przykład. Może tak. I tutaj mam napisane, co mam zrobić do Kici i co mam zrobić na jarmarki, bo jeszcze jakby to jest druga działalność. Kiedyś zabierałam rzeczy z Kici na jarmarki, ale potem wiecie, to jest upierdliwe, trzeba znowu przyjechać, znowu to powiesić, a tak to są w swoich ekspozytorach i czekają sobie w domu na jarmark. <clears throat> A to jest świeża notatka z grudnia. Piosenki na występy. Pomyślałam, że może sobie zrobię kilka występów nad morzem na wakacje i w różnych tam domach kultury, bibliotekach i tak dalej. No ale ja mam swoje piosenki, swoje płyty, ale pomyślałam, że dla takich ludzi na wakacjach to najlepsze będą, wiecie, stare przeboje, jakieś babcie, czyli kobiety w moim wieku będą przychodzić, no to można im coś takiego zaśpiewać. Na przykład to jest Ja nie mam co na siebie włożyć. Umówiłem się z nią na 9:00. Takie piosenki, które lubię. Ach, śpi, kochanie. Tu <clears throat> na pierwszy znak Ordonówna. Ada to nie wypada. I tu jest moje jedyne marzenie. No to tego to trochę mniej znam. No i tu sobie będę dopisywać, jeżeli ten pomysł będę kontynuować, będę sobie dopisywać piosenki. Co my tu mamy dalej? Ja tak używam tego zeszytu, wiecie, raz tu otworzę, raz tu. Chyba mam ADHD. <laughs> I tutaj mam, to też jest świeży pomysł z grudnia, book mojej książki, czyli gdzie dać moje książki na Amazon, na Kindla, i gdzie dać wersję papierową, z czego zrobić e-booka, jak zrobić, no i podpiąć te linki do YouTube, nie? Z tego Amazonu. W sumie tak powinnam zrobić, tam mam już książki, no i tu jest pusto, a resztę zobaczymy następnym razem. Kończymy tego vloga, tak? Czy nie tak? <laughs> Kochani, dzięki, że byliście ze mną. Zostawcie łapkę w górę. A jak ktoś dotrwał do końca, to zostawcie kotka. No w końcu to jest szalona kobieta z 5 kotami. Ale jeszcze na zakończenie miała być polecajka, więc to jest piosenka Your Kiss is on my list. Piosenka z lat 80.
W sumie z czasów mojej młodości, dlatego prawdopodobnie moje trzy albumy muzyczne są inspirowane tamtymi czasami, tak, nie brzmią nowocześnie. I zostawiam Wam link pod spodem. No i jeszcze ciekawostka numer 3, która wiąże się właśnie z tą piosenką. Otóż Your Kiss is on my list nie był piosenką przeznaczoną na płytę tego zespołu. Praktycznie w ogóle nie miał nigdzie się znaleźć, tylko to była piosenka wymyślona dla ich znajomej. Czy ta znajoma wymyśliła? I po nagraniu części materiału do płyty, którą wtedy nagrywali, jeden z nich mówi: słuchajcie, nagrajmy tą piosenkę dla tej naszej znajomej, już będziemy mieli to z głowy. No i oni tak trochę na odwal się, dobra, nagramy to takie demo dla tej znajomej i najprostszy rytm i słowa. Już nie pamiętam, czy to ona wymyśliła, czy któryś z nich. No tak pod jej jakby życzenie. No i nagrali tą piosenkę i zapomnieli. A potem któryś z nich puścił tę piosenkę swojemu menadżerowi, no i okazało się, że nie, ta piosenka jest fantastyczna, musi koniecznie być u was na płycie, no i to jest jeden z ich największych przebojów. Już naprawdę bye, buziaczki i do zobaczenia w następnym vlogu. Zasubskrybuj, tak? Zasubskrybuj. Subscribe.